Ale moi drodzy, najserdeczniejsi, bo dziś, jak wiecie, se obejrzymy razem film se. Ja to jest, moi drodzy, nasza codzienność. Ale dziś, moi drodzy, ludzie utknęli. Ludzie, którzy utknęli wszędzie, moi drodzy, wszędzie, w samochodzie, pod biurkiem, w szafce, w komodzie, na świecie ogólnie, tak? Sami się przekonamy. Zostawcie łapeczkę, a zasubskrybujcie kanał, moi drodzy, 150 tysięcy brakuje do miliona. No ja, wiecie, to już nie jest aż tak dużo. To jest do zrobienia, dlatego subskrybujcie, dziękuję każdemu tu z serduszka. Na ekranie trzech ostatnich obserwujących, dziękuję, że mnie obserwujecie na Insta. Wiem, że teraz się tam dużo nie działo, ale trzeba wrócić. <laughs> Oglądajmy. Tak jest, kapitanie, oglądamy filmy śmieszne. Śmieszne, gdzie kobieta utknęła, moi drodzy, w samochodziku dla dzieci. <laughs> Dla dzieci. Taki samochodzik jest prawdopodobnie w sklepach, czyżby? Nie, to jest po prostu zwykły samochodzik. O, ale nie, wytargała się, tak. Czyli utknęła na chwileczkę. O Jezu, a tu co się stało? On w worku, czemu on do worka się zapakował? O, to jest kobieta, czemu ona się do worka zapakowała? Może chciałaś poczuć jak na przykład choinka na święta. Może chciała widnieć z bombkami, kto wie. O Jezu, on głowę wsadził między jakieś rurki, między płot. Przecież tak nie można. To jest najgorsze, co może być. Potem weź to wyjmij. Ja wiem, że tak moje dzieci lubią robić. Ale starsi? O kurde, a tutaj to w ogóle jest jakiś pojemnik też na bombki w ogóle, tak <laughs> wygląda, tak? Dosłownie. Ale dlaczego ona to na głowę wsadza? Czy naprawdę oni mają aż tak nudne życie, żeby wkładać, moi drodzy, głowy w takie niestworzone rzeczy? A ta w pościeli utknęła, co u swojego to dziecko jest? Co tam się stało? Halo? Halo? O, to jest młodzieniaszek, mhm. Ale młodzieniaszków to mogę zrozumieć, też się kiedyś tak chciałem zabawić. <laughs> O nie, to jest jakaś starsza kobieta, która utknęła w krześle, które się O nie, no i dlaczego? A to jest znowu chyba jakiś dzieciak, tak? Kurde, no ale głowę wsadzać, kurde, w balustradę od schodów. <laughs> Dlaczego takie rzeczy się dzieją na świecie? O, ale fajne takie schody z takiego materiału. Nie, to znowu... Czy ludzie naprawdę mają taką chęć wejścia do tych samochodzików dla dzieci? Aż tak? Bo dla mnie to jest po prostu niezrozumiałe. Może też tak kiedyś będę robił, jak będę miał 40 lat. Nie wiadomo. No, to... Bobas to sobie już w ogóle w głowę wsadził. A tu co, chłop założył jakiś hełm przeciwrodzinny. <laughs> I nie może tego zdjąć. O Jezu, ale to, no to dobra, to już, to w sumie już nie jest, to jest, nawet nie jest fail, tylko po prostu chciał sobie założyć hełm. No to już jest normalne akurat u starszych osób. <laughs> Może i nie. O nie, nie! Czy ona weszła w kratkę w obcasach i... O Boże, najgorzej. Utknął chłop w jakiejś błocie. To jest jak, moi drodzy, piaski takie, które się ruszają, ruchome piaski. To tutaj mamy kolegę w błocie, który chciał być na budowie. Jezu, nie wiem, co tam się stało, czemu tam jest w ogóle tyle błota i tak dalej, ale okej, zostawmy to. Mam nadzieję, że chłopak tam, znaczy chłopak w sumie to jest starszy pan, <laughs> czemu mówię chłopak, po prostu tak się lepiej mówi, ale starszy pan tam dał radę wyjść. A tu co, w ogóle znowu kolejna jakaś zabawka, jakiś starszy... No jeszcze kurde, cenzura na pupcie. <laughs> Nie, no ale łeb wsadzać do arbuza, czy to jest arbuz w ogóle? Czy dynia? Czy dynia to raczej nie, bo jest zielona, nie? Ale tak troszkę...
Nie, no ale głowę wsadzać. <laughs> Ten pies nie wie, co się dzieje. O Jezu, czy to jest krzesło dla małych dzieci? I to jest chyba w jakiejś restauracji jeszcze. Nie, wiecie co? To jest za dużo. A to jest chłop, przecież chłop tylko ma długie włosy po prostu. Jezu, on sobie założył jakąś pinietę, czy pinietę? Piniatę? Piniatę na głowę. <laughs> Jezus, dlaczego widzowie, nie, ale... On to zakłada jeszcze bardziej? Nie, on próbuje to ściągnąć. Dlaczego widzowie? Przecież to można łatwo zniszczyć, nie i tak na pewno akurat z tego wyszedł, ale po co zasadzać to? Ty nie jesteś kotem, że tam gdzie włożysz głowę, tam gdzie zawsze wyjdziesz, nie? O, kobieta na siłowni, tak? O nie, najgorzej. O, zabolało. Se chyba jaja robisz. W taki sposób utknął... Co? O nie, ona utknęła w zamrażarce, dlaczego? A ten, kurde, w pojemniku na listy, czy nie, w śmietniku, jeszcze gorzej. Okej, to pewnie po alkoholu się stało, 100%. Aha, on został, w sensie on utknął w te... Czy on tam miał rękę wsadzoną, czy po prostu utknął, że nie potrafił zejść, że się bał. O, ale nie, to jest najgorsze. Utknęła, na amen. A ten co głowę w suficie ma, co jest grane? Boże, co to są za filmy? Naprawdę ludzie takie rzeczy robią? <laughs> Ja pierdzielę, a to co? Czemu chłop w se wisi? Jezu, tu się straszne rzeczy dzieją. Jakiś kurde jeszcze umięśniony chłop, który ma ręce jak ja nogi, wszedł do jakiejś zabawki, kurde, dla dzieci. Znaczy pewnie się chciał może z córką pobawić. O nie, no nie, to jest najgorsze, co może być. To jest jak w kreskówce, ale jednak w prawdziwym życiu też to jest. A ta co rękę? Gdzie ona włożyła rękę, ty? Gdzie ta ręka jest? Oskar? Jezus, tam... Aha, on się schował w tej szafce i nie umie wyjść. No ale oni tego dzieciaka na pewno wyjęli, w sensie on sam z siebie nie miał jak wyjść, ale <laughs> miał. On w jakimś siedzeniu utknął. <laughs> O Jezu, czy to jest lodzik? To jest lodzik. O nie, i to jest tak jak z tym, co chłop miał język przyklejony. Jezu, to jest tutaj już dużo razy widziałem, jak ktoś utknął, naprawdę. Potem się z tego wyjść nie da. Gorzej jak tam starsza osoba wejdzie, bo tam wiecie, jak dziecko takie chude. Tam wiecie, to se wyjdzie, ale kurde. O, a ten na przykład kolega w sobie sadził głowę do okna. O nie, on najgorzej, to okno jest jeszcze takie ruchome, jak dachowe. <laughs> On jest taki smutny, Jezu, jego wyraz twarzy. O, TikToki, no i co my tu mamy? TikToki! Co tu na TikTokach robią, że ludzie się... Co to jest?
I co, i ona z tego nie wyjdzie, czy jak? O co z tym chodzi? Czy to jest jakiś trend na utykanie samego siebie? A i on nie może wyjść. Widzowie, nie, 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 dobra, nie testujcie tego, okej, bo to... Dobra, jak jesteście z kolegami, czy tam z koleżankami, to jeszcze cię dźwigną, ale samemu nie wyjdziesz z tego. Ej, to jest najgorsze, widzowie. Bo on nie ma jak z tego wyjść, dosłownie. Te nogi jakoś tak... Patrzcie, ale to jest ludzka głupota, nie? Samego siebie utykać. Jakiś kalistenik pewnie by z tego wyszedł, ale... Taki normalny człowiek chyba nie. No, nie może się dźwignąć. Chociaż nie, te nogi po prostu tak utknęły. A on jeszcze ma takie duże buty, to już tym bardziej. Wyjdzie? Pa, wyjdzie! On już prawie wyszedł, jakby dał nogę do tyłu. Nie może z tego wyjść, Boże, widzowie, ja wiem, że was teraz korci, żeby wyjść na zewnątrz, albo nawet w domu znaleźć sobie taki, kurde, taki pachołek i zacząć takie coś robić, ale nie róbcie tego, bo nie ma sensu.
Okay, stand up against the.
To wam nic nie da do życia, naprawdę. <laughs> No nie no. Czemu jest jakiś trend głupi taki na TikToku?
Okay, now your right leg has to go over the pole.
Co tu jest grane?
Like this?
Yeah, left leg over your right leg.
Nogę tak, Jezu, tu jest jeszcze poradnik.
Yeah, now your foot has to come up.
Nogę tak, potem nogę tam do góry, a tam do tyłu za znak, tak?
Yeah, to there, and now your left foot behind the pole. Okay. Slide yourself down.
No i... Fajnie. O i powodzenia! I powodzenia, i se nie wyjdziesz.
Now good luck getting out of there.
Życie jest piękne.
Bye.
Niestety, ale on już nigdy nie wyjdzie z tego. Został tam na zawsze. A to co? 10:30. Oczywiście wieczorem, nie? Jezu, czy oni naprawdę szukali specjalnie jakiejś rury, <laughs> żeby zrobić to? Nie no, proszę was. Ja i teraz jakieś jeszcze starsze hopy się tu bawią. Ja, weź załóż sobie nóżkę o rurkę, tak, a potem kurde, no głupota. <laughs>
Gdzieś cię kura.
I on nie wyjdzie z tego. No i nie wyjdziesz z tego. Jezu, to jest smutne. Mi jest żal tego hopa, on ma smutną minę. Znaczy bardziej się śmieje w sumie, ale jednak mi go żal. Uwolnią go? Pa, uwolnili go, no ale to muszą osoby. Kurde, jak on był nawet z jedną osobą, nie daliby rady, co jest grane. I noga go jeszcze boli, nie. No i się wszyscy śmieją i tam nie mogą wytrzymać, nie? Ty, ale w sumie z tego by się może dało wyjść, jak on ma takie coś u góry. A może i nie.
<laughs> What do you mean? Just get out.
Get out.
Co? A nie, nie wyjdzie. To ale ja już myślałem, że on znalazł sposób na to, jak z tego wyjść. To noga, kurde, się nie chciała przekręcić. Ciekawe, czy jest jakaś osoba, czy sama z siebie wyszła z tego. Nie, to jest jakiś głupi trend, widzowie, naprawdę. Czy jest w tym sens ludzki, widzowie? Czy daje coś? No kupę śmiechu daje, prawda? <laughs> Moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanko. Ja się widzę z wami oczywiście za dwa dzionki. Tak będą teraz filmy, także subskrybujcie, zostawcie łapeczki do góry. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i ja!